Na żywo, na gorąco, tętno pulsu i dwie zmiany w naszym programie. Po pierwsze, uznano, że jestem za mało widoczny, stąd moje aktualne miejsce. Po drugie, już minęły te czasy, że nie można w telewizji poruszać tematów bulwersujących. I właśnie dzisiaj temat bulwersujący, temat, o którym mówi cały kraj. Czy można dokarmiać koty w piwnicach? Temat niespodzianka. Witamy pana. Są dziennikarze, agresywni dziennikarze, którzy przygotowali setki pytań. Proszę, koledzy.
Właśnie, co pan myśli o dokarmianiu kotów w piwnicach, proszę pana?
Ja chciałem powiedzieć, że jestem przeciwny, zdecydowanie przeciwny.
Dlaczego? Dlaczego?
Pan chyba nigdy nie miał kontaktu ze zwierzętami.
Bo ja miałem kontakt. Co to z takiego nażartego kota?
Na pewno pan nie miał kontaktu ze zwierzętami.
Kot się nażre i potem będzie miał robaki, albo co
Pan się nażre.
Jakie robaki?
gorsza, młode będzie miał i będzie tego...
Młode robaki nie są niebezpieczne.
Oj, co panu młode przeszkadzają?
Bo rosną i tego każde zwierzęta trzeba wytępić.
A szczury i myszy?
Zabić.
Pan się chyba wychował w innych czasach.
Nie.
Pan, proszę pana, nie ma kontaktu ze zwierzęciem.
Ja nie mam kontaktu ze
Żadnego. Nie miał pan
Pan w
zwierzęciem, wy siedzicie
nigdy kontaktu ze
ogóle nie miał żadnego
przy telewizji tej swojej zasmarkanej.
zwierzętami, proszę pana.
Ja nie mam kontaktu ze zwierzęciem.
nigdy ze zwierzętami.
Nie, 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 proszę pana.
Ja nie mam kontaktu ze zwierzęciem.
Nigdy.
No
Nie, proszę pana.
Proszę bardzo, proszę.
oczywiście, że pan nie ma, no.
Kogut, tak mnie kogut urządził. Papuga znajoma wydarła mi ciało tutaj, a tu
I dobrze!
A koty?
żółw, z szafy żółw się na mnie rzucił specjalnie. Proszę, proszę, proszę,
Proszę pana, gdzie?
No dobrze, dobrze już się na pana
proszę, proszę.
I słusznie! I żeby pana zagryzły! Proszę o film, żeby się
Buongiorno, tu Trybuna Stada nada teraz audycję Who is Who i Who is Swój. Przejrzymy treści na jednej z grup facebookowych dotyczących w tym wypadku kotów. Chodzi o ich tak zwanych miłośników, czyli miłośnicy kotów. Zobaczmy, grupa posiada w ogóle 88 tysięcy, no prawie że 500 członków. Przejrzymy teraz treści i przekaz, jaki publikuje i jaki tworzy ta grupa. Czego dotyczy? Zobaczymy, czy ma jakiś charakter edukacyjny, czy pojawiają się tu wpisy na temat szkodliwości kotów, ich wpływu na otoczenie, czy pojawiają się wpisy dotyczące sterylizacji i potrzeby sterylizacji kotów. Na razie przejrzymy tą stronę, później podam trochę danych, garść informacji na ten temat.
Niech mi pan pokaże karmę dla psów.
Zatem tu jest jakiś pierwszy post.
Oprócz tej karmy jest coś jeszcze.
Katarzyna Bryczek, 16 lajków. Ok. Teraz Andrzej Zawadzki, zaraz w ogóle pana zobaczymy. Ten kociak miał 8 miesięcy, został skatowany. Przyczyna nie jest znana, ale znany jest oprawca. Kot walczy o życie przez 12 dni. Był pod opieką lekarza weterynarii. Niestety, ale walkę o życie przegrał. Oprawca ma się dobrze. Niestety mieszkam na wsi, gdzie panuje zmowa milczenia. Nikt nie jest mi w stanie pomóc, żeby oprawca poniósł karę.
43 lajki, 27. No i oczywiście te lajki i te komentarze mają <clears throat> bezpośrednie przełożenie na zasięg takiego posta. No i generalnie też pokazują mniej więcej, czym się to środowisko kieruje, jakie tendencje tu panują, jakie kwestie mają jakąś większą wartość, a co jest bez znaczenia dla miłośników kotów. Czyli tak, tu mamy 43 lajki, tak? Pilny, kotek starszej pani, starsza pani. No, oczywiście złotówka. Tu jakiś zaginiony kot, jeden like. Tu jakieś gówno. Kolejne gówno. Kochani kociarze. Chciałem się krótko przedstawić i jednocześnie poprosić was o wsparcie. No jakże. Od dłuższego czasu pomagam kotom z mojej okolicy. Tym porzuconym, chorym i takim, które po prostu nie mają nikogo. Pod swoją opieką przy... Dobra, nie chcę się tego czytać. Kolejna ckliwa historyjka. Czyli to jest bez żadnego pożytku. No to, że jakaś tam Monika Ressel ma ochotę sobie Pompusia i Mini ratować, no to żadnej korzyści społeczeństwu czy samym kotom nie niesie. Kocur Gutek, bla bla bla. Tutaj też chyba pierdolenie o Chopinie. Belusia jest wesoła. Kolejne gówno. 18 lajków. Kochani. No, jakieś pieniążki oczywiście. Tu nie wiem, co to jest, nie chcę się tego rozkminiać. Tu też jakieś byle co. Ja pierdolę, ale pranie mózgu. Co się dzieje? No.
Dzień dobry, witam z Tereskowa.
Nie chcę się tego czytać na głos. Bo to jest to urąga rozumowi wszystko.
Dzień dobry.
Sratatata. 807. O mama mia, co ja robię. Złotóweczkę, żeby to ktoś zapłacił.
Wezwał cię czas, jak szept nie.
Nie wiem, to jakieś kolejne gówno. Podniecanie się sobą, rysuję kotki. Zezolino piękny. Maluchy nadal bez domu. Bezdomne koty, no pewnie, podkarmia. Według Najwyższej Izby Kontroli jedynie 16% kotów w Polsce jest sterylizowanych. Mniej więcej od 10 lat ilość kotów i psów też praktycznie w schroniskach, tych wszystkich azylach, które są utrzymywane przez państwo, które są jakoś oszacowane przez głównego lekarza weterynarii, to tych kotów jest około 30 parę tysięcy i około między 80 a 100 tysięcy psów. I od kilkunastu lat ten stan się utrzymuje, praktycznie właśnie w granicach tych liczb. Pomimo tego, że właśnie od kilkunastu lat niby te środowiska coś robią z tym problemem, pomimo tego, że temat jest w przestrzeni publicznej, zajmuje o wiele ważniejsze miejsce, o wiele częściej jest poruszany, często jest głównym postulatem politycznym dla różnych partii i dla wielu ludzi właśnie gra no jest w zasadzie najważniejszą sprawą, tak, jeżeli chodzi o jakieś kwestie, które właśnie istnieją w tej przestrzeni publicznej naszej. Dzieje się tak dlatego właśnie przez to, że przyjęto najprostszą i jednocześnie najgłupszą strategię, czyli próba zalania tej dziury, tej czarnej dziury bez dna pieniędzmi. I pomimo iż państwo coraz większe kwoty wydaje z budżetu na to, żeby te koty i te psy, żeby no, jakoś ten problem zniknął, tak? Pomimo tego, że na wszystkich wszelakich różnych zbiórkach, zrzutkach, o właśnie o pomagam.pl, ilość właśnie tych zbiórek, których celem jest <laughs> w opisie pomoc bezdomnym zwierzętom, rośnie. I właśnie dlatego, skoro, bo to coraz więcej jest oszustów, coraz więcej osób robi sobie po prostu na tym posadkę. Bardzo dużo jest cwaniaczków. No, przypominam Psią Wioskę. No, na przykład istniała taka kocia chata. Nie wiem, czy to jeszcze jest, ta zrzutka gdzieś wisi, gdzie gość pisał wyraźnie, no i on tam chyba 40 tysięcy zebrał, że od wielu lat właśnie zbiera bezdomne i porzucone koty i że jest coraz gorzej, że jest ich coraz więcej. I on chce dalej brnąć, iść to samo powtarzać. Także jak widzicie, cała treść tych ludzi jest gównem. Po prostu. Jakieś takie o, bezdomność jest straszną, szczególną zimą. A to jest jedna z wielu grup i ona naprawdę nie jest najbardziej hardkorowa. Większość postów, które są tu publikowane, są to właśnie dotyczą zrzutek. Czasami są coraz częściej, bo tu cały czas jest gra na uczuciach, więc a ci ludzie się jednak oswajają. Więc oni coraz częściej sięgają po taką opcję właśnie o takiego kota, który jest jakiś pokrzywdzony, coś mu się dzieje, ten ma ropę jakąś pod oczami, tak, tego pobili, sparaliżowany, ten zabieg ma zaplanowany, no kurde. Ale coraz częściej właśnie jest coś takiego, że jest jakiś kot pobity. No i zwróćcie uwagę właśnie, co ci ludzie preferują. Ale tak, że coraz częściej jest taki kot pobity przez i właśnie, no tu jakoś nie, tam było tylko jedno dotychczas. O właśnie, zobaczcie, jakie coraz bardziej kocury ją biją. Kocury ją biją, no bo koty są najpodlejszymi istotami na świecie, no i co się dziwicie, miłośnicy. Jakoś żaden z kocich miłośników nie podnosił krzyku, kiedy kot dusił pisklaki słowików. Drogi Mikołaju. Więc widzicie, to jest taka papka, naprawdę to nawet dzieciom byłoby wstyd po prostu czymś takim się zajmować.
Tak. Zbliża się zima. No ale coraz częściej właśnie jest to jakiś kot pobity niby przez człowieka i jest taki przekaz, że właśnie ludzie to są bandyci. Nikt mnie nie chce, nikt mnie nie chce. No ani jedna kwestia, ani jeden post jak dotychczas nie pojawił się, który dotyczy czy bestialstwo to jest właśnie to, o co mi chodzi. Tego jest pełno, nie tylko na tej stronie. Czy bestialstwo ma granice? Ta kotka tego nie wie. Najpierw została wyrzucona z domu na mróz, bo była w ciąży. Potem celowo <laughs> potrącona samochodem przez zwyrodnialca, żeby zdechła i więcej nie rodziła. No i bardzo dobrze, to jaki zwyrodnialec? To jest właśnie postawa. Notabene ja topię koty po 5 zł. Dobra dusza z pomocą gminy i swoich skromnych środków uratowała życie kotki. No ogólnie gówno, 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 zwyrodnialec oczywiście musi być jakiś. Większość to są cwaniacy. Adrian Springer. Blisko 500 kot. Ciemno, zimno, mokro, głodno. Kurwa i bez mózgu. Ogólnie te środowiska rosną w siłę, są już jak czarna dziura, pochłaniają wszystko wokół. Nie ma tutaj żadnej tych kwestii, o których mówię, czyli o sterylizacji, czyli żeby zamknąć to błędne koło, o którym oni mówią, zimno, mokro, srodko, no, sra. Nie było ani jednego posta na ten temat. Po prostu. Nie było ani jednego posta na temat szkodliwości kotów i wpływu na otoczenie. Ci ludzie, nie bójmy się tego powiedzieć, wyznają animizm. Są tak odklejeni od rzeczywistości i coraz częściej sięgają właśnie po taki przekaz, który brzmi mniej więcej, że koty są zajebiste, człowiek jest bandytą, draniem, zwyrodnialcem, specjalnie <laughs> potrącił kocicę samochodem. Tu w ogóle się nie używa mózgu. Ogólnie czasami pojawiają się ludzie, którzy nie są oszustami. Którzy nie są oszustami.
A proszę ja was.
Karmę jest coś.
Uczciwie, no naprawdę chcą pomagać, są po prostu głupi, nie? Ale mają dobre serca. Właśnie dlatego najbardziej mnie to wkurwia, że bardzo dużo ludzi to angażuje, którzy chcą coś dobrego robić, a robią zło. Płacą pieniądze na to, żeby ten nierząd na krzywdzie zwierząt się utrzymał. Po prostu wydają, na przykład jest akcja, że jest zbiórka 40 tam tysięcy złotych zebrane na operację kota, który ma tam już nie pamiętam dokładnie 11 czy 13 lat.
Dzień dobry.
Oczywiście ckliwa historyjka, nie wiadomo, czy to jest prawda w ogóle, czy jakiś kot istnieje w ogóle. Wszyscy to mają w dupie. Ja uważam, że powinno się zakazać w ogóle, zakazać się przekazywania podatku 1%, bo to jest głównie oszuści, to są głównie oszuści w tym momencie, to właśnie dlatego płacenie na to powoduje, że tylko to błędne koło, że coraz więcej oszustów jest wokół tego, że coraz więcej ludzi, no bo ja uważam, że na przykład wiele jest z tych pobitych i jakichś tam pokrzywdzonych kotów, to są centralnie robione, jest im robiona krzywda przez ludzi, którzy później organizują na nie zrzutki, którzy robią im później zdjęcia, robią do tego historyjkę, że ktoś tam coś tam i pokazują takie zdjęcia. Jak się okazuje, w większości przypadków, gdy taką fundację czy taką grupę ludzi po jakimś czasie się weryfikuje, okazuje się, że tam było tak, <laughs> no, wcześniej ludzie na świnie płacili miliony. Ktoś weryfikuje taką fundację czy taki azyl dla zwierząt pokrzywdzonych, okazuje się, że tam jest kurwa, że to wszystko ściema, że tam te zwierzęta, jeżeli jakieś są, to żyją w jakichś do dupy warunkach, a ktoś sobie po prostu zakosił kasę. Na przykład inny motyw to jest taki, że biorą jakieś klacze, na co jadą na kiełbasę, na salami do Włoch, wykupują i później organizują zrzutki. Taka klacz jest kulawa, często bez oka jakaś. I przedłużanie jej życia to jest jej sprawianie cierpienia. No, pomijając to, że trzymanie kotów, właśnie gdzie tam pisała ta babka, tak, że kocury ją męczą. No i właśnie czy kocury, czy kocice, koty po prostu są dla siebie wzajem bardzo podłe i okrutne. I trzymanie kotów po pierwsze w mieszkaniach w bloku to jest sadyzm, bo kot potrzebuje dużej przestrzeni. Na przykład taki kot niewysterylizowany, samiec, ma zasięg łowiecki w promieniu 1,5 kilometra. Praktycznie to jest jego teren, który on penetruje.
Zatem trzymanie kota w mieszkaniu to jest jakaś kurwa w ogóle. A druga sprawa to jest właśnie trzymanie dwóch lub więcej kotów w takim właśnie ścisku, w ciasnym miejscu, to jest, jeżeli ktoś zna behawiory kotów i ich zachowania, jakie one są w stosunku do siebie nawzajem, no to wie, że to jest po prostu skurwysyństwo jakieś, to jest, bo zawsze taki jeden kot co najmniej znęca się nad tymi innymi. Po prostu on to robi tak, żeby właściciel tego nie widział, czy tam opiekun. A kwestia jest taka, że jeżeli chodzi o środowisko i po prostu tak jakby wpływ oczywiście negatywny, niekorzystny, mam na myśli wybijanie różnych gatunków zwierząt przez koty, których jest ogromna, których populacja jest w Polsce ogromna, tak gwałtownie jakby zwiększył się na środowisko ten niekorzystny wpływ, gdyż na przestrzeni, no z wielu powodów, ale między innymi jednym z nich jest to, że na przestrzeni ostatnich powiedzmy 5 lat, 10, zmieniła się całkowicie kwestia walki z gryzoniami i sposobów magazynowania i pozyskiwania ziarna. Po prostu tego ziarna w procesie, tam w żniwach, <laughs> czy jak, w trakcie żniw nie ginie. To po prostu teraz kombajny są szczelne i tak dalej, nie leci to gdzieś na boki. To wszystko idzie od razu nie idzie na jakąś przyczepę czy w worki, tylko od razu idzie w jakiś zbiornik, później do silosa często, albo bezpośrednio trafia na jakiś handel i po prostu te gryzonie nie mają okazji, żeby sobie skubać to ziarno. A druga rzecz, że trutki wszelkiego rodzaju po prostu zrobiły robotę, tych myszy nie ma. A praktycznie koty pozostały. I teraz te koty, które dotychczas na wsiach naprawdę w dużej mierze ten swój instynkt, tą swoją drapieżność tak jakby poświęcały nie na zwierzęta, które żyją w przyrodzie, tylko właśnie na te gryzonie. A teraz tych gryzoni nie ma. Tak jak nie ma mózgu u kocich miłośników. Dobranoc.